Nokian SeasonProof to całoroczna opona klasy premium, która dostarcza najwyższego poziomu bezpieczeństwa i niezawodności podróży przez 365 dni w roku. Technologia Season Sense sprzyja maksymalizacji przyczepności na suchych, mokrych i ośnieżonych nawierzchniach. Całoroczne kanaliki drenujące zaprojektowano z myślą o efektywnym odprowadzaniu wody i błota pośniegowego z przestrzeni bieżnika, co chroni przed występowaniem aquaplaningu. Kombinacja lamelowania zimowego i letniego dba o stabilność i pewność manewrowania również przy podwyższonych prędkościach jazdy. Wzmocniona konstrukcja opony wpływa na lepsze tłumienie drgań pochodzących od nierówności drogowych oraz redukcję hałasu jezdnego, co zwiększa komfort i płynność jazdy. Nowoczesna mieszanka gumy bieżnika zaprojektowana z myślą o intensywnej eksploatacji przez cały rok pozwala zmniejszyć opory toczenia, wpływając korzystnie na efektywność paliwową i ekonomię pojazdu. Nokian SeasonProof to połączenie zaawansowanych technologii z wysokimi parametrami jezdnymi, które będą towarzyszyć użytkownikom przez cały rok podczas najbardziej niesprzyjających warunków pogodowych.